Brutalna gra uliczna. siedemdziesięciodwuletni mężczyzna znokautowany. Policja w Nowym Jorku szuka dwóch mężczyzn, którzy znokautowali siedemdziesięciodwuletniego mężczyznę w poniedziałek około piątej trzydzieści po południu. Ofiara to Donald Lathrom, który wracał do domu z parku. Lathrom powiedział, że zauważył młodego mężczyznę stojącego na chodniku, ale nie był zaniepokojony. Podejrzany czekał, aż mężczyzna znajdzie się w jego zasięgu, a jego kolega patrzył na wszystko z drugiej strony ulicy. Wtedy bez ostrzeżenia BAM! Prawy sierp ląduje na twarzy bezbronnego dziadka. Obaj mężczyźni, jak ostatni tchórze, momentalnie uciekają. Lathrom był jedynie piętnaście metrów od swojego mieszkania. Jeden z mieszkańców zauważył go nieprzytomnego na ziemi i zadzwonił po pogotowie. Został opatrzony w szpitalu i dochodzi do siebie. Oto zdjęcia dwóch poszukiwanych. Policja próbuje znaleźć tych zwyrodnialców grających w tą jakże brutalną i bezsensowną grę uliczną. Ach, U S A, cóż za piękny kraj!